live'a. Ja zwariuję dzisiaj z tym. Albo nie mam słuchawek podłączonych, albo coś tutaj nie gra, więc mam nadzieję, że mi zaraz nie spadnie ten telefon. Mam teraz kilka minut, więc postaram się coś tutaj nagrać. Chodzi o to, że czemu partner się zmienia po kilku latach albo po kilku miesiącach, tak? Czemu najpierw było, że był, że był pozytywny, że był aniołem, a po kilku miesiącach czy po kilku latach zmienia się w demona. Czemu tak jest? Ja też to przerabiałam w swoim życiu, że moje relacje się rozpadały zazwyczaj po kilku miesiącach. Wtedy, kiedy, mam nadzieję, że teraz słychać i widać, bo to znowu obraz mi się jakoś... Dobra, nieważne, będę mówiła, bo mam teraz kilka minut, to powiem. Będzie jakoś tam słychać. Chodzi o to, że chodzi o to, że jak ty nie zobaczysz prawdy od razu, bo nie, nie znasz tej prawdy, bo nie znasz prawdy o sobie, ty nie wiesz, co, co twoje wnętrze skrywa, to tak samo twój partner nie zna siebie lub boi się pokazać tej wrażliwości, tej swojej prawdziwej natury. Boi się pokazać tego swojego, to swoje prawdziwe ja, swój prawdziwy charakter, swoje prawdziwe myśli. Być może nawet nie wie, że się boi i ukrywa to nieświadomie, to, to swoją prawdziwą jakby, prawdziwą naturę, tak? Ukrywa nieświadomie. Dlatego, że ma takie wzorce, że nikt w jego rodzinie nie zachowywał się autentycznie i ma takie przekonania, że musi się kamuflować i dopiero to swoje prawdziwe uczucia, swoje prawdziwe oblicze, swoje prawdziwe myśli i działanie pokazuje zazwyczaj po ślubie, po urodzeniu dziecka albo po kilku miesiącach. I, i, i nagle jesteśmy w euforii na początku znajomości, bo mamy różowe okulary. Też same nie chcemy, nie chcemy widzieć, jaki ten partner jest, chociaż intuicja na pewno nam to podpowiada, ale to, żeby też słuchać intuicji, no to też trzeba mieć to czucie ciała. Jeżeli masz zablokowane czucie ciała, no to nie odczytasz tych sygnałów. A poza tym, jeżeli masz nieuzdrowione traumy, to te sygnały są zaburzone lękiem, zaburzone traumami, są z braku i te twoje decyzje i też one nie są do końca jakby prawdziwe, tak? To, to przeczucie. Bo pragnienie wynikające z braku jest silniejsze od tego pragnienia intuicji. No i czemu tak jest? Ja się dowiedziałam o tym kilkanaście lat temu na ustawieniach moich pierwszych, jak byłam, i pani mi tam pokazała, E, narysowała mi taki obrazek, e, że, e, bo ja poszłam, że czemu ja przyciągam toksycznych partnerów i się powtarza ten sam schemat. No i mi narysowała, że jeżeli ja nie jestem autentyczna i przez trzy miesiące mam siłę udawać, to partner tak samo, tak? A potem jak ja już nie mam siły udawać, czasem to udawanie, ta iluzja trwa kilka miesięcy, kilka lat, zależy ile ty masz siłę udawać, bo przychodzi taki moment, kiedy ty już masz dość tego udawania i odkrywa się twoja prawdziwa natura, twoje prawdziwe myśli i uczucia i to, co chcesz zrobić partnerowi, to po prostu robisz bez żadnych ogródek, tak? A wcześniej się hamowałaś, bo miałaś jakieś ukryte intencje, że no nie, tu nie będę autentyczna i bo, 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 bo to boli, autentyczność boli, albo lepiej jest udawać, to będę akceptowana, kochana. No i to się zawsze źle kończy, to nigdy nie kończy się dobrze. I e, te... E, czemu tak jest? No więc dlatego, że nie jesteś od początku autentyczna i tak samo przyciągasz partnera, tak? On też nie jest autentyczny. On też nie jest autentyczny i macie odwagę być sobą dopiero po jakimś czasie. Ale to, że też słyszę od klientek, bo on był taki dobry przez dwa lata, był aniołem i potem nagle się zmienił w demona. I teraz zależy w jakich okolicznościach, bo ty na przykład masz dziecko i przekierowałaś uwagę na dziecko, a jeżeli masz narcystycznego partnera, to on nie mógł być aniołem, to udawałaś, że on był aniołem, nie chciałaś widzieć prawdy. Narcyz ma coś takiego, że on musi być na piedestale i na przykład jak urodziło się dziecko, ty przekierowałaś tą uwagę na dziecko, no to on już będzie po prostu, no, no nie będzie w centrum uwagi, więc nie będzie chciał być z tobą, dlatego że no, ty przekierowałaś uwagę, on już nie jest jakby najważniejszy, tak? Więc e, to, to się jakby nie uda, tak? Na pewno będzie jakieś tam dążył do rozstania, do sprawiania ci jeszcze większego bólu i tak dalej. Więc e, ważne są te intencje, czy ty, ty faktycznie nie, nie czułaś nic, że to, co tu się święci, udawałaś, że nie widzisz, bo to jest niemożliwe, żeby ktoś się zmienił w anioła z demona, tak? Jakby to się dopiero odkrywa, albo przyszła pora, że, że ta druga osoba udawała i nagle no, zaczęły jej się samoistnie, bo są takie czasy i takie energie, że otwierają się traumy. No po prostu no, ta energia potrzebuje uzdrowienia i chcąc nie chcąc, ona wychodzi. I jak wychodzi, no to są, to, to są naprawdę trudne rzeczy. Wpada się we wściekłość, w szał, robi się różne rzeczy, żeby te traumy, po prostu one się domagają, żeby je pouzdrawiać.
I ja nie wierzę w coś takiego, że ktoś był dobry i nagle się zmienił w potwora czy w demona. Ale jest jeszcze coś takiego jak zaburzenia osobowości i jest coś takiego jak osobowość mnoga. I to jest coś takiego, że osoba przez jakiś czas jest, ma jedną osobowość, potem jest inną zupełnie osobą, tak? Też miałam do czynienia z takimi osobami i wśród klientów także. Więc no tutaj już uważajcie, czyli czemu przyciągnęłaś na przykład psychopatę, czy osobę z, z zaburzeniami, z osobowością mnogą? No nie bez powodu. To znaczy, że w tobie, w twoim rodzie, w twojej energii jest jakaś część tej samej energii, że ty też na przykład bywasz dwulicowa, a nie chcesz tego zobaczyć. I e, przy, mm, przyciągasz osobę, która e, też jest taka dwulicowa, ale w większym jakby wydaniu, jest, e, ma tą, jest za, zaburzona i ci funduje roller coaster, tak? Ale dokładnie robi to samo, co ty robisz innym ludziom, tylko tego nie widzisz. Więc ja nie wierzę, że ktoś był aniołem i nagle się zmienił w demona i ty nie rozumiesz. Czego nie rozumiesz? Może nie chcesz zobaczyć coś o sobie, czegoś, jakiejś prawdy o sobie. No bo jak nie rozumiesz, na coś nie chcesz zobaczyć, nie chcesz czegoś odkryć, nie chcesz sobie czegoś uświadomić, tak? Tego nie rozumiesz właśnie, tak? Że ma, jest jakiś opór w tobie. Bo ja nie wierzę w takie rzeczy, że, że się nie widzi, czy nie czuje od początku, jaka to jest osoba, z jaką osobą masz do czynienia. I też jest ważne, z jaką intencją weszłaś w tą relację, jaki brak ci zaspokajał ten, e, ta, ja kończę, kochani, bo już dojeżdżam do mojego miejsca docelowego. Pozdrawiam serdecznie.